Druga wojna światowa dotarła do Łodzi 2 września 1939 roku, kiedy na miasto zaczęły spadać pierwsze niemieckie bomby. W nalotach tych ucierpiała elektrownia, gazownia miejska, dworzec na Widzewie, lotnisko na Lublinku, ale i cele cywilne, takie jak kamienica Enderów, przy której stoję, ówcześnie znajdująca się przy ulicy Bandurskiego, współcześnie Mickiewicza. Pomimo grozy bombardowań i chaosu tych pierwszych dni wojny, wydaje się, że łodzianie początkowo zachowywali optymizm. Miasto wydawało się dobrze przygotowane do wojny, natomiast sanacyjna propaganda utwierdzała ludzi w przekonaniu o sile polskiej armii i pomocy, która zostanie nam udzielona przez naszych sojuszników z Francji i Anglii. Kampania informacyjna prowadzona od kilku tygodni powodowała, że większość mieszkańców mniej więcej wiedziała, co robić w trakcie ataku bombowego albo gazowego. W kamienicach, mieszkaniach prywatnych urządzano schrony, uszczelniano pomieszczenia, gromadzono pod ręką worki z piaskiem, koce do gaszenia pożarów, czy chociażby materiały, które mogły służyć do zaciemniania okien. Jednak każdy kolejny dzień września gasił ten początkowy optymizm łodzian. Wiarę w siłę polskiej armii osłabiały bomby spadające na miasto, których nie mogła zatrzymać zbyt słaba obrona przeciwlotnicza. Komunikatom o bardzo dobrej sytuacji na froncie przeczyły kolumny rannych żołnierzy, które przetaczały się przez miasto. Już w pierwszym tygodniu września okazało się, że zajęcie Łodzi przez Niemców jest nieuniknione.
W nocy z 5 na 6 września sytuacja Armii Łódź, której zadaniem było bronienie dostępu do Łodzi i do Warszawy w dalszej części, była już katastrofalna. Przełamano opór żołnierzy na głównej linii oporu, jaką była Warta i Widawka. Nie dziwi więc fakt, że generał Juliusz Rómmel postanowił opuścić swoją dotychczasowe miejsce stacjonowania. A stacjonował w najpiękniejszym pałacu wczesnej Łodzi, w pałacu Juliusza Heinzla na Julianowie. Reprezentacyjny pałac, cały biały, każdy mieszkaniec Łodzi doskonale wiedział, gdzie ten pałac się znajduje. Wiedzieli o nim też i Volksdeutsche.
Niemcy, którzy współpracowali później z okupantem. Ale wracając do tematu. O 5:30 rano, kiedy to sztab generalny jest już praktycznie przygotowany do ewakuacji, samochody są już spakowane, a Juliusz Rómmel postanowił na chwilę położyć się spać. Około 5:30 nadlatują niemieckie samoloty. Juliusz Rómmel postanawia się ewakuować, opuścić pałac. Niestety zakłada dość długo buty i jedna z bomb spada centralnie w momencie, w którym opuszcza pałac. Dzięki jego współpracownikowi, pułkownikowi Chrząstowskiemu, który bierze Rómmla tak naprawdę i wynosi z pałacu, udaje mu się przeżyć. Odnosi tylko lekką kontuzję. Niestety kolejna bomba spadająca w okolice pałacu zabija pułkownika Chrząstowskiego, natomiast Rómmel całą sytuacją jest załamany. Cały sztab przenosi się do Mszczonowa. Pozostawiony tutaj zostaje oddział najprawdopodobniej żandarmerii, którego rolą jest informowanie przychodzących oficerów z informacjami i kierowanie, gdzie udała się reszta sztabu. Niestety ten oddział żandarmerii także zaginął i w konsekwencji doprowadziło to do tego, że dowódca Armii Łódź stracił łączność ze swoją armią. Tylko dzięki generałowi Wiktorowi Tome udaje się resztki Armii Łódź wyprowadzić z zajmowanych pozycji i przeprowadzić do Modlina, gdzie brały udział w dalszej obronie Modlina i Warszawy. Nie tylko dowódca Armii Łódź postanowił opuścić miasto. Także co bogatsi mieszkańcy postanowili opuścić miasto już 4 września. Tego dnia też zaczyna się powoli przygotowywanie do ewakuacji, która nastąpiła 5-6 września. Zaczynają ewakuować się władze w Łodzi wraz z wojewodą Henrykiem Józewskim i prezydentem Janem Kwapińskim. Na miejscu postanawiają pozostać tylko i wyłącznie biskupi łódzcy, którzy cały czas uważają, że powinni zostać razem ze swoimi wiernymi. Na miejscu pozostaje też kilku ważniejszych łodzian, którzy na czele z Kazimierzem Tomczakiem postanawiają założyć Komitet Obywatelski Miasta Łodzi, wzorowanym na Komitecie Obywatelskim z okresu I wojny światowej, którego zadaniem jest sprawowanie władzy, utrzymanie porządku w mieście, które w niedługim czasie ma zostać zajęte przez władze niemieckie, a także próbować negocjować z nim pewne warunki okupacji.
Sytuacja Łodzi i regionu łódzkiego na tle innych ziem polskich zajmowanych przez Wehrmacht była dosyć specyficzna. W 1939 roku mniejszość niemiecka w Łodzi liczyła około 67 tysięcy osób. W miejscowościach takich jak Aleksandrów, Konstantynów czy Ruda Pabianicka Niemcy stanowili jednak czasem 1/3 mieszkańców. Oczywiście większość ludności niemieckiej pozostawała lojalna wobec państwa polskiego. Jednak szczególnie pod koniec lat 30. Nazizm zyskiwał coraz więcej zwolenników, głównie wśród młodzieży. Zresztą działania ukierunkowane na wspieranie organizacji nazistowskich w Polsce były wspierane funduszami kierowanymi specjalnie na ten cel przez Adolfa Hitlera. 9 września 1939 roku wojska niemieckie weszły do Łodzi z dwóch kierunków. Ulicą Rzgowską kierowały się ku Piotrkowskiej oraz ulicą 11 listopada, współcześnie Legionów, szły w kierunku Placu Wolności. Wkraczające wojska niemieckie witały na ulicach tłumy entuzjastycznie nastawionych łodzian pochodzenia niemieckiego. Część z nich wyszła na ulicę w akcie autentycznego podziwu dla Adolfa Hitlera, który, jak się wtedy wydawało, w ciągu tygodnia rozbił w pył dumną armię polską. Ale bardzo wielu z nich podnosiło rękę w geście hitlerowskiego pozdrowienia z czystego oportunizmu, chcąc po prostu okazać lojalność nowym panom. Żołnierze niemieccy byli częstowani napojami, ciastkami, papierosami. Na trasie ich przemarszu ustawiano transparenty z napisem Herzlich willkommen. Propaganda niemiecka cynicznie mogła ogłosić, że Łódź, miasto rzekomo budowane rękoma niemieckich kolonistów, wreszcie wróciło do macierzy.
Pierwsze patrole niemieckie na teren do Łodzi dotarły już 8 września 1939 roku. O godzinie 17 oficer 17. Dywizji Piechoty 13 Korpusu z 8 Armii spotyka na swojej drodze patrol Milicji Obywatelskiej. Patrol do magistratu miasta Łodzi jest eskortowany przez dorożkę policjantów i dowódcę Milicji Obywatelskiej. Dorożka zajeżdża, oficer wysiada z samochodu, wokół niego już zaczynają się gromadzić ciekawi ludzie. Wchodzą do magistratu, tam są witani przez biskupa Tomczaka, przewodniczącego Komitetu Obywatelskiego. Oficer przedstawia się, Informuje o celu swojej wizyty i następnie informuje biskupa Tomczaka o tym, że żąda 20-30 zakładników, którzy mają zapewnić tutaj spokój wkraczającej armii niemieckiej. Biskup Tomczak poinformował niemieckiego oficera o tym, że milicja na dzień dzisiejszy i cały komitet nie panują nad miastem, nie są w stanie zapewnić bezpieczeństwa, w związku z tym trzeba tą całą umowę negocjować. Ona wcześniej już została podpisana o ludzi o niemieckich nazwiskach, nikomu nieznanych, dlatego też oficer wraz z Kindermanem i Enderem udali się do sztabu 8. Armii i by tam renegocjować właśnie warunki poddania miasta. 9 września 1939 roku do Łodzi oficjalnie wkraczają oddziały niemieckie. Tutaj odbywa się wielka defilada wojskowa. Na trybunie zrobionej z samochodu wkraczających wita dowódca 13 Korpusu 8 Armii Maksymilian Maria von Weiss, który salutuje wszystkim wkraczającym na ten teren jednostkom. Oczywiście wszystko wyglądało jak najbardziej ze strony niemieckiej profesjonalnie, ale wszystko zostało poprzedzone także rozpoczynającymi się i trwającymi w zasadzie aż do zakończenia wojny represjami.
W jednym z samochodów, które w kolumnie wjeżdżały na Plac Wolności na fotografii, którą Państwo przed chwilą widzieli, był Adolf Hitler. 13 września 1939 roku pojawił się on w Łodzi w ramach inspekcji wojskowej, którą przeprowadzał w związku z rozgrywającą się w pobliżu bitwą nad Bzurą. Była to wizyta frontowa, a nie reprezentacyjna. Szczegóły lotu Hitlera oraz trasy były utrzymywane w ścisłej tajemnicy. Większość łodzian nie miała pojęcia, że akurat tego dnia ich miasto odwiedził przywódca III Rzeszy.
Rankiem tego dnia Hitler wylądował na Lublinku. Stamtąd w kolumnie samochodów skierował się pod Stryków, gdzie wizytował niemieckie oddziały frontowe. Około godziny 14 samochody z Hitlerem skierowały się z powrotem w kierunku Łodzi, tym razem jadąc przez Zgierz. Ulicą Zgierską i Nowomiejską Hitler dojechał do Placu Wolności, następnie Piotrkowską i Pabianicką skierował się ponownie w stronę Lublinka. Nad jego bezpieczeństwem cały czas czuwali żołnierze i policjanci, którzy usuwali z trasy przypadkowych przechodniów. Hitler wystartował ponownie z Lublinka około godziny 16, obierając kurs na Opole, gdzie w tamtym czasie znajdowała się jego kwatera. Była to pierwsza i na szczęście ostatnia wizyta Führera w Łodzi.
Od początku problem pojawił się, co dalej zrobić z Łodzią. Część środowisk i urzędników niemieckich uważała, że w związku z dużą ilością, że Łódź zamieszkiwała spora grupa mniejszości niemieckiej, należy ją bezpośrednio włączyć do Rzeszy Niemieckiej. Za tym przemawiał także dobrze rozwinięty przemysł, który stanowiłby wzmocnienie gospodarcze terenów do Rzeszy włączonych. Natomiast zdawano sobie też sprawę, szczególnie w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, że włączenie miasta z ogromną konkurencją, z ogromnie rozwiniętym przemysłem, zamieszkałym przez lokalną ludność polską, będzie problemem, jeżeli chodzi o konkurencję dla przedsiębiorstw pochodzących z Rzeszy, ale także będzie problem, żeby te tereny zgermanizować, bo przecież oczywiście tereny włączone do Rzeszy miały być czysto niemieckie. Między innymi 31 października w Łodzi przebywał minister propagandy Józef Goebbels, który nazwał to miasto po prostu, krótko mówiąc, śmietnikiem i że takie miejsce nie powinno mieć miejsca w samej Rzeszy. Natomiast Artur Greiser od początku dążył do tego, żeby Łódź znalazła się w granicach Rzeszy. Uzyskał także poparcie Hermanna Göringa, Heinricha Himmlera, którzy projekt ten poparli. W związku z tym 8 listopada Artur Greiser oznajmił, iż Łódź zostanie włączona do okręgu Rzeszy Poznań i od tego momentu w zasadzie powoli administracja przygotowuje się do objęcia tych terenów. 9 listopada na uroczystościach zorganizowanych tutaj w Łodzi oznajmiono oficjalnie, że Łódź została włączona do okręgu Rzeszy Poznań i od tego momentu zaczyna się jej historia w samej Rzeszy. Oczywiście tego samego dnia aresztowano członków Komitetu Obywatelskiego i zamknięto ostatecznie polskojęzyczną prasę, jakim był Głos Łódzki.
Od początku zakładano, że Łódź swoim wyglądem będzie przypominać miasto niemieckie. Dlatego też zburzono wszystkie łódzkie synagogi. Natomiast największym symbolem miasta, symbolem jego polskości był pomnik Tadeusza Kościuszki. Tym zajęto się już w dniu 11 listopada, kiedy to rozpoczęto trwający prawie tydzień okres jego likwidacji. Przy pomocy materiałów wybuchowych, a także ludności żydowskiej, która miała młotami po prostu ten pomnik rozbić. W ten sposób pozbyto się największego symbolu miasta. Na jego miejsce postawiono postument ze swastyką.